Nawet mi się nie chce wychodzić na dwór, tego wam pokazywać. Sypie śnieg. Jak to możliwe? Już miała być wiosna. Już schowałam kurtki zimowe. Nie wiem. Nie wiem, kto jest za to odpowiedzialny. Cześć wszystkim, witajcie w nowym vlogu. Cześć kochani, co tam u was słychać? Ja dzisiaj wybrałam się na przejażdżkę <laughs> i postanowiłam, że zabiorę was ze sobą. Szalik mam, tak jak kiedyś mówiłam, mogę mieć cienką marynarkę, ale muszę mieć szalik koło szyi, bo jak jest mi zimno w szyję, to jest mi wszędzie zimno. Ale nie pada śnieg dzisiaj, <laughs> także nie jest tak źle. Widzę, że tam jakieś są, nie wiem, jakieś przytulanki chyba Ani, czy coś, nie wiem. Tak. Tak, to jest jej taka pieluszka, przytulanka, która z nami jeździ. Nie ma dzisiaj ze mną Ani, dlatego że została w domku, a ja jadę sama. Nie jest jakoś strasznie ciepło. Pokazuje mi w samochodzie 45 stopni Fahrenheita, no to no nie jest jakoś ciepło, ale nie jest źle, bo mieliśmy wczoraj śnieg. No, także jest fajnie, taka zachmurzona pogoda, pochmurno jest. Za chwilę Wam pokażę, jak będę wjeżdżała do downtown, bo wiem, że lubicie oglądać, jak wyglądają wieżowce, budynki downtown Chicago. No i co? Zabieram Was ze sobą. Zobaczymy, co dzisiaj fajnego będziemy robić. Dzisiaj, co to ja miałam mówić? Nie wiem, coś miałam mówić, ale zapatrzyłam się na samochód z boku i zapomniałam, co miałam mówić. Tu na górze tym mostem, który widzicie, który przyjeżdża tym właśnie, jeździ kolejka. Można sobie kupić bilet i tutaj z boku, właśnie za tą siatką po lewej stronie jeździ też kolejka do centrum miasta. W tej chwili akurat nie przejeżdżamy przez jedną z takich, powiedziałabym, no, może nie, no najbardziej chyba Nie wiem, nie chcę użyć tego słowa, ale wydaje mi się, że to jest jedna z najgorszych, najbardziej niebezpiecznych dzielnic. Tutaj przejeżdża właśnie czerwona linia kolejki. I ta miejscowość, no, słynna jest z tego, że akuratnie tutaj jest bardzo dużo gangów, bardzo dużo tutaj jest strzelanin, bardzo dużo tutaj jest różnej takiej dziwnej patologii i po prostu, no, ale no, wszyscy mieszkający w Chicago i okolicach generalnie wiedzą, gdzie takie tereny są. Generalnie każdy wie, żeby się po prostu w takie miejsca nie zapuszczać, <laughs> jeżeli nie ma potrzeby, bo można się znaleźć w nieodpowiednim miejscu, w nieodpowiedniej porze i można, wiecie, zarobić kulkę. Ale tak jak mówię, no to są takie specyficzne tutaj okolice. Kiedyś może przejadę się tak wolniej, to pokażę Wam, jakie tutaj są budynki, wiecie, okna pozabijane jakimiś płytami pilśniowymi i no wszystko takie opuszczone. No takie nieciekawe okolice, powiem Wam. I bardzo, bardzo często słychać właśnie na wiadomościach codziennie albo co drugi dzień, że tu jest jakaś strzelanina na tej autostradzie. No ale wiecie, no. Wszędzie może być strzelanina, w downtown może być strzelanina, no wszędzie, no co poradzicie, takie jest życie i w każdym mieście chyba gdzieś są takie okolice nie do końca, wiecie, bezpieczne. W każdym mieście chyba są takie właśnie okolice nie do końca ciekawe, nie do końca bezpieczne i wszyscy wiedzą, że tam po prostu nie wjeżdżamy bez potrzeby. No w dzień to jeszcze jako tako, ale wieczorem no to już raczej nie. No i tak, tyle, no. Kiedyś się mnie ktoś zapytał, czy ja czuję się bezpiecznie w Chicago. Tak, myślę, że tak. Ja teraz mieszkam już na obrzeżach, na przedmieściach. Także, ale mieszkałam w Chicago przez 5 lat. Później wyprowadziłam się na przedmieścia, ale nie aż takie dalekie jak teraz. Tam też mieszkałam 5 lat. W sumie w Chicago mieszkałam 6 lat, teraz 5 lat, no i później 5 lat i teraz już mieszkam tak dalej, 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 całkiem dalej. Ale powiem Wam, że Do centrum miasta, do downtown mam bliżej niż niejedni ludzie, którzy mieszkają albo w Chicago, albo na bardzo bliskich przedmieściach, ponieważ ja dzisiaj, kiedy nie było żadnych korków, normalnie dojeżdżam do centrum miasta. Zobaczcie, tutaj mamy downtown, piękne wieżowce, piękne budynki. Ja tutaj dojeżdżam, słuchajcie, ode mnie z domu w 45 minut. A to jest naprawdę, naprawdę bardzo krótko. Bo jak ja mieszkałam w Chicago, to czasem wpadałam w takie korki, że potrafiłam jechać właśnie do centrum miasta czy na plażę, nad jezioro, potrafiłam jechać godzinę. A my mieszkamy teraz bardzo blisko głównej autostrady właśnie, która jest tutaj połączeniem z tą główną autostradą, która przejeżdża przez centrum miasta. No i naprawdę dzisiaj 45 minut, nawet mniej, bo 45 minut to będę do miejsca mojego docelowego, więc tutaj prawdopodobnie jechałam jakieś 35 minut może 30-35 minut. Także wydaje mi się, że nie jest źle, ale wiem, dużo ludzi pisze mi, że nie mieszkam w Chicago, nie mieszkam w Chicago. I to jest prawda. Ja mieszkam na przedmieściach miasta Chicago, w tak zwanym Chicagoland. No, także gwoli sprostowania po raz 150 raz. No i tyle. Już nie będę więcej się prostować. Słuchajcie, ale fajnie się jedzie normalnie bez dziecka, bo można głośno mówić, a przeważnie jak ja jadę i ona śpi, no to ja tak staram się, wiecie, po cichutku, po cichutku, żeby dojechać do miejsca docelowego, zanim ona się obudzi. Albo ona mnie przekrzykuje z tyłu, także nasze vlogi wyglądają tak, że po prostu krzyczymy na siebie. <laughs> No i stoję w korku. <laughs> Welcome to Chicago. Nie lubię korków. I tyle. Fajnie się jechało i się stoi. <laughs> Ale dlatego, że tu jest zwężenie ulic, także za chwilę to minie. Dosłownie trzeba przejechać może pół kilometra i za chwilę będzie wszystko ok. Witajcie, kochani, kolejnego dnia. Jakoś ta niedziela minęła tak szybko, że po prostu nawet nie wiem kiedy. I mamy już nowy dzień. Włosy poszłam, znaczy wykąpałam się wczoraj przed spaniem i moje włosy wyglądają tak jakby, nie wiem, strzelił w nie piorun.
Niunie bolą ząbki. Także ma taki dzisiaj troszeczkę cięższy dzień. No i mam tutaj kamerkę, cały czas podglądam, co robi, bo jest jej pora drzemki. No ale tej drzemki nie chcę przyjąć. Więc ja nie mogę tak naprawdę się skupić na niczym, bo patrzę co chwilę na nią, co ona robi, co chwilę popłakuję sobie. Pokrzykuję. Także jeżeli jesteście mamą, no to wiecie, o czym mówię. Także nie będę tutaj za wiele przynudzać. Idę do córci i odezwę się później. Usnęła. <laughs> Usnęła. Na szczęście. Także ja teraz mam nieograniczoną, nie, nieokreśloną. <laughs> Ja teraz mam nieokreśloną ilość minut na zrobienie nie wiadomo czego, bo nie wiadomo, jak długo będzie spała. Może będzie spała 20 minut, może godzinę i 20 minut, może 2 godziny 20 minut. Nie wiem. Nie wiem, no przeważnie śpi tak godzinę, półtorej godziny śpi. Aczkolwiek te ząbki ją tak wymęczyły trochę, więc no nie wiem, no mam nadzieję, że ją nie obudzi ten dyskomfort szybciej. No i biorąc pod uwagę to, że mój czas jest tak naprawdę nieokreślony, nie wiem, za co mam się brać. Za zmywanie, czy na <laughs> pranie nie mogę nastawić, bo nie wyciągnęłam brudnych rzeczy z łazienki, a do łazienki trzeba przejść przez sypialnię, w której śpi Niunia, więc pranie mi odpada, więc nie wiem, czy mam zmywać naczynia. Nie za bardzo, bo tutaj jest bardzo blisko kuchnia do pokoju, więc nie chcę hałasować, nie daj Boże, by mi spadł talerz i ona by się obudziła, a chcę dać jej pospać, bo się wymęczyła. Więc tak, czy tu sprzątać, czy tu odpoczywać, czy czytać książkę, czy gotować jakiś obiad. No na zakupy nie pojadę, bo muszę jechać z nią. Czy posprzątać jej zabawki, czy no nie wiem, co mam robić po prostu. Mam nieokreśloną liczbę minut i mam bardzo ograniczone rzeczy, które mogę wykonać w czasie tego, w czasie tej jej drzemki. No, nie mogę się doczekać, dlatego kiedy już będziemy na domu, bo tam ona będzie miała swój pokój na piętrze, a cały nasza kuchnia i nasze Living room, salon. Wszystko będzie na parterze, także będziemy bardziej oddzielone od siebie, więc będę mogła spokojnie zrobić pranie, spokojnie, o, tam nie będę musiała zmywać, bo tam mamy zmywarkę. Przywieźli nam nową zmywarkę, nie wiem, czy Wam mówiłam, ale w końcu tak się skończyła sytuacja, że tak, przywieźli nam zmywarkę nową prosto z fabryki. Nowiusieńka, działa idealnie. Także tak, tam będzie całkiem inaczej. Będę mogła cokolwiek porobić na podwórku i no będzie inaczej. Ale na razie jest co jest. Także jeżeli też macie czasem takie wyrzuty sumienia, że za mało robicie i mogłybyście więcej i więcej i więcej i kiedy dziecko nie śpi, to chcecie się z nim bawić i uczyć go czegoś i pójść z nim na spacer i na plac zabaw, a macie też świadomość, że tak samo byłoby okej, jakbyście włączyły dziecku bajkę i porobiły coś w domu i macie ciągle takie uczucie, że podejmujecie złe decyzje i ciągle mogłybyście coś robić inaczej, lepiej, więcej, więcej, więcej. To zdecydowanie wiem, co czujecie, bo mam takie właśnie poczucie winy, że no przecież mogłam coś innego zrobić, no przecież mogę teraz pójść na te pół godziny, nie wiem, posprzątać coś na podwórku, czy już coś porobić w ogrodzie, czy porobić coś innego. A czasem jest taki dzień, że po prostu kiedy ona idzie spać, mi też się chce spać, bo czasem ona prześpi fajnie całą noc, a czasem muszę wstawać do niej 2 razy, 3 razy tam na mleczko, czy smoczek, czy pieluszkę gdzieś wyrzuci swoją przytulankę. No i czasem tak jest, że po prostu no, śpię w nocy, bo nie jest tak, że nie śpię, ale też jestem zmęczona, więc mam guilt.
W humorze, w lepszym nastroju. Natomiast ja... <clears throat> No, także muszę się troszeczkę podkurować przed weekendem, ale byliśmy dzisiaj na pięknym spacerku i tak sobie właśnie umilam tutaj dzień takim pięknym bukietem. Forsycje są ze spaceru. Jak oglądacie mnie na Instagramie, to widzieliście, że byłam z Anią, a te piękne są u nas z ogrodu.
Nie są sadzone przez nas, tylko przez poprzednich właścicieli, także jestem bardzo, bardzo wdzięczna, że takie piękne kwiatki nam zostawili. No i tak, jak mam zły humor, to lubię kwiatki. Lubię sobie powąchać, popatrzeć na kwiatki. Boże, jak one cudnie pachną. Już zapomniałam, jak pięknie. Och, super, także polecam.